Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Kylian Mbappe zostaje w Paris Saint-Germain. Będzie zarabiał aż 100 milionów euro za sezon gry. Niesamowita walka o Mistrzostwo Anglii. Neymar przyłapany przez media w Barcelonie. Fatalne wieści w sprawie Krzysztofa Piątka oraz Arkadiusz Milik i jego problemy w Olympique Marsylii. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych piłkarskich newsów. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do odcinka. Partnerem dzisiejszego materiału jest STS, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALL1500 możecie odebrać pewne 1500 zł. Dlaczego nowa oferta powitalna jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od STS bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł. Dodatkowo pierwszy zakład jest zupełnie bez ryzyka do 100 zł. W skrócie wygrana lub zwrot. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Zaczniemy dziś od polskiego wątku, który w naszym rozumowaniu będzie raczej pesymistyczny, aniżeli optymistyczny. Sezon 2018-2019 w wykonaniu Krzysztofa Piątka był wręcz niesamowity. Polak, który świeżo co odszedł z Cracovii z marszu, wszedł do pierwszej drużyny Genoi, zdobywając w rundzie jesiennej bramkę za bramką, co utrzymał do końca sezonu po transferze do AC Milanu. Krzysiek przyćmił w taki sposób dokonania samego Roberta Lewandowskiego, co nie udało się żadnemu innemu polskiemu piłkarzowi od sezonu 2015-2016. Niestety dalsza kariera Piątka jak szybko wybiła się do góry, tak szybko poleciała w dół. W Hercie Berlin, do której wszedł jako największa gwiazda, okazał się z biegiem czasu średniakiem, a nawet wypożyczenie do Fiorentiny na dłuższy czas mu nie pomogło. Jeszcze w styczniu i w lutym tego roku 26-latek ponownie zachwycał swoją bramkostrzelnością, jednak od marca znowu gra poniżej oczekiwań, przez co często pełni rolę rezerwowego. Fiorentina z początku była gotowa wykupić naszego rodaka po tym sezonie, jednak obecnie raczej nie zdecydują się na taki ruch. To z kolei oznacza, że Piątek wróci do Herthy Berlin, która dzisiaj powalczy w finale baraży z Hamburgiem o utrzymanie w Bundeslidze. Po pierwszym spotkaniu przegrali 0-1, więc istnieje spora szansa, że w przyszłym sezonie to właśnie stołeczny klub zagra na zapleczu pierwszej ligi. To dla Piątka będzie z kolei ogromny cios, ponieważ jego kariera od paru lat regularnie się obniża, a powrót do gry w drugiej Bundeslidze tylko utopi go głęboko w błocie, mówiąc metaforycznie. Oczywiście jest szansa, że latem zgłosi się po niego jakiś zespół Serie A czy innego pierwszoligowca, ale jak na razie niewiele na to wskazuje. Nie tylko Piątek straci na spadku Herthy z Bundesligi, ale również Marcel Lotka. To 20-letni polski bramkarz, który w tym sezonie rozegrał 10 spotkań dla pierwszego zespołu z Berlina. Lotka od dziecka grał w Niemczech, przechodząc przez drużyny młodzieżowe Schalke czy Bayeru Leverkusen. Od września 2020 roku jest związany natomiast z Hertą Berlin. A wy w jakim nowym potencjalnym klubie chcielibyście zobaczyć Krzysztofa Piątka? Napiszcie w komentarzach.
Tegoroczne okno transferowe miało w końcu przynieść nam transfery, na które duża część kibiców oraz mediów czekała od długich lat. Mam na myśli oczywiście transfer Kyliana Mbappé na Santiago Bernabeu. Królewscy już w 2017 roku interesowali się młodym Francuzem, a w 2019 roku podjęli pierwsze kroki w walce o jego podpis. Najbliżej tego byli w zeszłym roku, kiedy to Kylian był gotów na zmianę barw, jednak Paris Saint-Germain skrupulatnie odrzucało oferty za piłkarza, wynoszące nawet 160 milionów euro. Można jednak powiedzieć, że najbliżej ściągnięcia Mbappé Real Madryt był właśnie w tym roku, kiedy wszystko miało się okazać wyłącznie formalnością. Paris Saint-Germain, wiedząc, że w lipcu 23-latek będzie wolnym zawodnikiem, rozbili bank i to dosłownie, dopuszczając się do przekroczenia barier absurdu. Mało tego, że klub zaoferował mu roczne zarobki w wysokości 100 milionów euro plus bonusy, to jeszcze taka umowa będzie obowiązywać przez 3 lata, bowiem oficjalnie już wiemy, że Mbappé podpisał nowy kontrakt. Ale to nie wszystko, ponieważ Kylian ma pełnić w Paris Saint-Germain tak zwaną rolę szefa zespołu. Będzie miał on wpływ na transfery klubu oraz trenerów, którzy mają objąć stery w drużynie mistrza Francji. Dodatkowo będzie miał wpływ na to, kto powinien grać w pierwszym zespole. Mówiąc krótko, scenariusz niczym science fiction stał się faktem. Dla porównania Neymar, Messi, Donnarumma oraz Sergio Ramos łącznie zarabiają około 95 milionów euro za sezon gry, co jest wciąż mniejszą kwotą od Mbappé. Nikt w historii jeszcze tyle nie płacił piłkarzowi za sezon i prawdopodobnie w ciągu najbliższych kilku czy też kilkunastu lat nikt nie dorówna temu choremu osiągnięciu. Co do Realu Madryt, z tego co podawały hiszpańskie media, Mbappé mógł liczyć na Santiago Bernabeu na roczny zysk w wysokości 40 milionów euro netto, co przy obecnym kontrakcie Paris Saint-Germain wydaje się śmieszną kwotą. Mbappé chciał się jednak zachować fair wobec drużyny królewskich, dlatego napisał do nich, a właściwie do Florentino Pereza wiadomość, której treść zdradził hiszpański dziennikarz Josep Pedrerol. Mbappé zakomunikował, że zdecydował się zostać w Paris Saint-Germain. Podziękował za szansę na grę w Realu Madryt, którego jest fanem od małego. No i życzył szczęścia w finale Ligi Mistrzów i miał nadzieję, że Perez rozumie jego decyzję. Dziennikarz także ujawnił odpowiedź Pereza, który za tą decyzję bardziej obwinia otoczenie, aniżeli samego zawodnika. Perez napisał mu, że żałuje tego, co się stało w ostatnich dniach i stwierdził, że złamali jego pragnienie, jakie miał od dziecka. Przesłanie było takie, że on nie jest całkowicie winny tej sytuacji i Perez daje Mbappé do zrozumienia, że chłopak nie wytrzymał presji. W moim odczuciu nie dziwi mnie decyzja Mbappé z obecnego punktu widzenia. Oprócz gigantycznej podwyżki Paris Saint-Germain zaoferowało mu coś, czego żaden klub nie zaoferował swojemu piłkarzowi na papierze. Można powiedzieć, że Kylian jest dziedzicem nowej ery futbolu, w którą wchodzimy i niewykluczone, że w przyszłości zobaczymy więcej podobnych ruchów ze strony klubów piłkarskich. A wy uważacie, że Kylian dobrze zrobił, zostając w Paris Saint-Germain na nowych warunkach? Czy może zaprzepaścił szansę na rozwój i stanie się w przyszłości jednym z najlepszych piłkarzy w historii futbolu? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was.
Było o przyszłości Krzysztofa Piątka, to czas pomówić o przyszłości Arkadiusza Milika, która jest na pewno bardziej obiecująca. Arek trafił do Olympique Marsylii w styczniu 2021 roku na zasadzie półtorarocznego wypożyczenia z opcją wykupu za 8 milionów euro plus 4 miliony w bonusach. W kwietniu prezydent Marsylii zdradził, że chciałby zatrzymać w swoim klubie Polaka. Jednak po miesiącu od tej wypowiedzi coraz więcej wskazuje na to, że Milik może zmienić barwy klubowe. Wszystko z powodu skomplikowanych relacji z Jorge Sampaolim, który często nie stawiał na naszego rodaka, mimo że ten był w wybornej formie. Milik znajduje się na celowniku kilku drużyn. Dwa z nich znajdują się w La Lidze, jednak nie wiemy, o kogo dokładnie może chodzić. Z wcześniejszych doniesień możemy wywnioskować, że Sevilla jest jednym z zainteresowanych. Kolejni dwaj zainteresowani znajdują się w Serie A. Pierwszym z nich jest Hellas Verona, w której występuje Paweł Dawidowicz. Powiedzmy sobie jednak szczerze, że klub ten byłby dla 28-latka kolejnym krokiem w tył. Pierwszym takim krokiem było odejście z Napoli na rzecz Olympique Marsylii. Drugi zainteresowany to AC Milan, czyli zdecydowanie zespół w zasięgu umiejętności Arka. Bardzo możliwe, że latem San Siro opuści Zlatan Ibrahimowicz, a Rossoneri potrzebują godnego następcy, najlepiej z doświadczeniem Serie A, które posiada polski napastnik. Oczywiście ciężko powiedzieć, czy Milik byłby faworytem dla Milanu w letnim okienku transferowym, czy jedną z opcji, jednak na pewno znajduje się on w ich kręgu zainteresowania. A wy w jakim klubie widzielibyście Arkadiusza Milika? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Czy Neymar będzie pierwszą ofiarą szefostwa Kyliana Mbappé w Paris Saint-Germain? Zaskakujące doniesienia przywędrowały do nas z Hiszpanii. Umowa Neymara z Paryżanami obowiązuje do 2025 roku. Nie wiadomo jednak, czy Brazylijczyk zdoła wypełnić kontrakt. Sytuację skrzydłowego miała zmienić decyzja Kyliana Mbappé o przedłużeniu umowy. Według wczorajszych doniesień Francuz chciałby, aby Neymar odszedł z klubu. Hiszpańska prasa donosi, że Paris Saint-Germain już zaczęło pracę nad ewentualnym odejściem Neymara. Klub skontaktował się już z FC Barceloną. Dziennik Sport informuje, że Duma Katalonii nie wyklucza takiego ruchu, jednak problemem mogą okazać się wymagania finansowe Brazylijczyka. W Paris Saint-Germain bowiem Neymar inkasuje aż 30 milionów euro netto za sezon gry. Barcelona, która zmaga się z finansowymi problemami, nie mogłaby pozwolić sobie na złożenie mu takiej oferty. Warto w tym temacie dodać, że naprawdę coś jest na rzeczy, bowiem wczoraj Neymar zjawił się w stolicy Katalonii. Pamiętajmy, że Brazylijczyk przeszedł do Paris Saint-Germain z FC Barcelony, aby wyjść z cienia Leo Messiego, a aktualnie Kylian Mbappé jest znacznie wyżej niż Neymar w hierarchii całego klubu. Na koniec omówimy sobie zwycięzców Ligi Włoskiej oraz Angielskiej, bowiem to były jedyne ligi z top 5, w których walka o tytuł mistrzowski trwała do ostatniej kolejki. We Włoszech o tytuł walczyły dwie drużyny z jednego miasta, czyli Inter oraz AC Milan. Aktualni mistrzowie Włoch tracili do lidera tabeli 2 punkty, dlatego aby móc myśleć o obronie tytułu, musieli wygrać oraz jednocześnie liczyć na porażkę bądź remis Milanu, ponieważ w tym przypadku o mistrzostwie zadecydowałby bilans bramkowy, który jest na korzyść Nerazzurrich. Tak się jednak nie stało, ponieważ Milan już w pierwszej połowie meczu z Sassuolo pokazał swoją dominację, prowadząc 3-0 po m.in. dwóch trafieniach Giroud.
W drugiej połowie nic się nie zmieniło i Rossoneri doprowadzili korzystny dla siebie wynik do końca, zdobywając pierwszy od 11 lat tytuł mistrza Włoch. Inter Mediolan natomiast również wygrał z Sampdorią 3-0, jednak w tym sezonie mogą się cieszyć jedynie z wicemistrzostwa. Jeśli chodzi natomiast o Premier League, przed ostatnią kolejką liderujący Manchester City miał tylko punkt przewagi nad Liverpoolem. Obywatele więc byli zmuszeni wygrać mecz z Aston Villą, aby być spokojni o kolejny tytuł mistrza Anglii w swojej gablocie. Na ich nieszczęście przez większość meczu, mimo przewagi własnego stadionu, przeżywali spory koszmar. W 37 minucie bramkę dającą prowadzenie Aston Villi strzelił nasz reprezentant, Matty Cash. Druga połowa również nie zaczęła się dla nich dobrze, ponieważ w środku tej części meczu City straciło kolejną bramkę na 2-0 po strzale Philippe Coutinho, czyli de facto byłego piłkarza Liverpoolu. Drużyna Pepa Guardioli analizowała chyba jednak grę Realu Madryt w Lidze Mistrzów i na przestrzeni zaledwie 5 minut nadrobili dwubramkową stratę, a później dołożyli kolejne trafienie, tym samym wygrywając cały mecz 3-2. I tym samym zapieczętowali kolejny tytuł mistrza Anglii. Co do Liverpoolu, wygrali oni 3-1 z Wolverhampton, jednak to nie wystarczyło, aby cieszyć się triumfem w lidze. Warto podkreślić, że w przeciągu całego sezonu The Reds przegrali najmniej meczów, ponieważ tylko dwa, gdy u Manchesteru City były to 3 porażki. W komentarzach napiszcie, jak oceniacie sezon Premier League oraz Serie A w zakończonym co dopiero sezonie 2021-2022. Jestem ciekaw waszych opinii. Na dziś to już wszystko ode mnie. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, koniecznie zasubskrybuj mój kanał oraz zostaw kciuka w górę. Bardzo mi to pomoże. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych materiałach. Na razie!